Siemaneczko, z tej strony Wazzi i witam was na pierwszym odcinku z gry Linia Ognia.
Po czasie, ale działa.
Gramy na customie 2 na 2. Gra polega oczywiście na podkładaniu bomby i rozbrajaniu jej oraz bronieniu, tak jak w CS-ie. Myślę, że nie mam co tego tłumaczyć. Jest coś jak Valorant. Przycisk G, podkładam. Urządzenie podłożone.
Chciałem Wam jeszcze przypomnieć o konkursie, który organizuję wraz z Astro.
Możemy sobie tutaj
Do wygrania mamy skina za 1500 V-dolców ode mnie oraz za 1000 V-dolców od Astro.
tędy lecą.
Więcej informacji będzie pod koniec tego odcinka. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia.
Mam z tej strony podłożyć. Bombę to bym widział. Mało czasu. Jestem 1 na 1. O nie, on widzi. Ale nie rozbroi już. No i runda numer 1 chyba dla nas. Tak jest, runda numer 1 wygrana. No i tutaj tą grę się gra do ilu rund?
Aha. Dzik.
Bodajże chyba do 10. Po 5 rundach jest zmiana strony. W ogóle taka ciekawostka, nawet odpaliło tą grę na
Do 7.
trybie customowym. Do 7 wygranych. <gasps> Ja nie kupiłem przedmiotów. Nie można kupić już. O nie. Oni wiedzą, bo mnie słyszą na Discordzie. Więc pewnie tutaj będę free fragiem. O, tornister da się wyrzucić normalnie altem. Dobra, podkładam.
Ja tego kewa mam 25. Szału nie ma. O, lecą nejdy. Chyba w oknie będą. Okej. No i tak to wygląda. No i po 5 rundach będziemy zamieniać. Teraz dawaj. No, na przebiegnięcie z jednej na drugą trochę to czasu zajmuje.
Tu jest mega malo czasu.
No dobra. Kupiłem sobie coś takiego jak karabin napastnik. Szturmowy napastnik. Jedna z najlepszych broni, tak mi się zdaje. No i macie tutaj oprócz takich zwykłych granatów wybuchowych, dymnych oraz flashbangów, coś takiego jak granat skanujący. Nam pokaże, czy są przeciwnicy. Jest pusto. Jest pusto, bo nic... <gasps> Ale kampią! Ale kamp... Dobra. Chwila. Oh my god, nie zdążę. Dobra, poleciał nade. O, widzicie? Skanowało mi. O, i nie zdążyłem tutaj dookoła. Ale tak mniej więcej ten tryb się prezentuje. Co tutaj takiego jeszcze jest? Granat dym. Ciekawy jestem, czy można więcej. O, można więcej granatów. Ile ja mogę mieć granatów? 6 granatów można mieć. Nice. Zrobię teraz coś takiego. Dawaj do mnie. Sneaky piki robię. Sobie wabika rzucę.
Ale chociaż wiem, że nie stream snajpują, bo za każdym <laughs> razem się udaje. O. Dobra, jedziemy, let's go. Tornister mi się ciągle myli z innym przyciskiem, bo w CS-ie do plantowania był inny, a tutaj to jest na G. Ale tutaj też jest całkiem fajna miejscówka. Gdzie ja tego najda rzuciłem? Są u mnie? Nie wiedzą. Nie ma szans. Nie! I mają to. Kubek chyba rozbroi. A jednak nie. A, i dodatkowo jeszcze zapomniałem, bo na samym początku jest coś takiego, że wybieracie sobie jedną tutaj jeden specjalny granat.
No nie X.
Możecie mieć na przykład, ja tutaj wziąłem te granaty zwiadowcze, ale oprócz tego możecie mieć jeszcze rzeczy takie, gdzie sobie... Co? Ej! Ja muszę... Nie da się tego wyrzucić? Aha! Dobra. Myślałem, że da się zmienić pistolet, ale nie da się. Niestety. Trzeba grać z tym podstawowym. Chciałem mieć rękodzieło. Rękodziało. Ślizgi, wszystko działa. Tutaj macie też... O, są! Są. Mam plan. Mam plan. Come on. Nie powinni wiedzieć. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to wasz komentarz będzie wyróżniony. Nie? Planting.
Ja sobie teraz też tak ustawiłem, że... A, nie jesteś na gnieździe, to ja idę na gniazdo. Ups. Uff. Myślałem, że polecieli mi tutaj jeden z przodu, drugi na plecy. A akurat mi się przyfarciło. No i... Tak, po siódmej rundzie się zmieniamy? Czy ja tutaj was w błąd wprowadzi? Mi się zdawało, że po piątej. Zaraz zobaczymy. W sumie to mogłem sobie tego smoka położyć. Okej, lecą. Z wejścia. Nie, mój flash był taki dobry, ale mój aim gówniany. GG, GG. A się zastanawiam, czy jak jesteś w drużynie rozbrajającej, to czy jest jakiś zestaw do rozbrajania, żeby szybciej bombę rozbrajać. Dajcie znać. Czy jest... O, jest. Po 6 rundach się zamieniamy. Po 6 rundach. Granat zwiadowczy.
Kurde.
Nie ma? Nie.
Nie ma.
O, powinno być coś takiego. Dobra, ta tablica wyników jest pod Q. My się musimy rozdzielić, nie? Jedna osoba na A, druga na B. Tutaj dwóch na dwóch to jest znacznie trudniej bronić. Są, jest jedna osoba na B. O! Jedna osoba obita.
A jeszcze tak powoli lecieli. Nie byłem pewien, myślałem, że się rozdzielili. No i teraz nam znacznie trudniej będzie bronić. O, coś się w ogóle... <laughs> Celownik spoko. Jak ten pistolet wygląda w powietrzu gdzieś. To jest jeszcze wczesna faza wstępu. Tak więc niektóre rzeczy mogą nie wyglądać tak, jak powinny. Już ja nie widzę tego przeciwnika u ciebie. Dobra, teraz ja spróbuję polecieć na drugiego spawna. Zobaczymy. W sumie to powinienem kupić PM-a i Kewa, no ale jak już wziąłem to, co mam. Czy da się cofnąć? Nie, nie ma opcji. Szkoda. Zdecydowanie by się przydało coś takiego. Ta, dobra, idę, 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 biegnę, biegnę. A, nice. Nice. GG.
Co jest? XDDD.
Zdaje mi się, że zostały dwie ostatnie rundy. Runda dziewiąta, no. Dziewiąta, a może na tablicy wyświetla? Czy wyświetla? Nie, dziewiąta, dziesiąta, 11, 12, 13. 13 rund. Po szóstej zmiana, okej. A, nie kupiłem znowu kewa. Hehe, brawo ja. Tryb skupienia, a oni znowu na B.
Tak jak wspomniałem na początku odcinka, wraz z Astro z okazji 7000 subów możecie wygrać 1500 V-dolców za pierwsze miejsce albo 1000 V-dolców za miejsce numer 2. Oczywiście sobie wybierzecie tam w sklepie co chcecie i dostajecie ode mnie albo od Astro podarunek w zależności od miejsca, które zdobędziecie w konkursie. Aby wziąć udział, musicie zostawić lajka, suba z dzwonem, komentarz treści. Biorę udział plus wasz nick Discorda, na który dodam wam rangę. Konkurs, weź udział. Dzięki tej randze będziecie mieli dostęp do kanału, który znajduje się na samej górze Discorda, tak abyście go nie przegapili. Wygraj skina konkurs. Na tym kanale znajduje się regulamin konkursu wraz z opisanymi zasadami. Tak, żeby was nie zżerała ciekawość, zdradzę wam, że będziecie musieli przedstawić swoją ulubioną postać, napisać, dlaczego jest to wasza ulubiona postać oraz uzasadnić, dlaczego to ty masz wygrać nagrodę. Wraz z Astro zdecydowałem, żeby nie było odgapiania z odpowiedziami oraz pracami. Zdecydowaliśmy, że będziecie te swoje prace wraz z odpowiedziami przesyłać na maila konkursowego, który znajduje się na tym kanale wraz z regulaminem. Zakończenie oraz ogłoszenie wyników będzie na odcinku lub live'ie po świętach. Data dokładnie zostanie jeszcze ogłoszona pod regulaminem. Życzę wam powodzenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!